Dzień dobry piątego dnia naszej wyprawy niebieskim szlakiem. Dzisiaj znowu 33 km plus <laughs> 2 powrotu na szlak teraz. 1600 w górę, tam 1500 w dół. Trzy solidne podejścia i na deserek zostawiamy sobie wejście z Ochotnicy chyba dolnej na Lubań, czyli z jakichś tam 470 metrów nad poziomem morza na 1211 podejście takie jednostajne, więc 750 metrów. Po całym dniu, po 4 dniach i po wczorajszym wiadomo czym, czyli ciężkich, ciężkich batach, które dostaliśmy, zapowiada się to bardzo dobrze. Po drodze kilka miejscowości, sklepów nie zabraknie. Nastroje morowe, bardzo dobre humory, pogoda piękna, jutro ma trochę popadać, ale może prognoza się zmieni, zobaczymy. Pięknie jest, kurczę. Pięknie jest w górach. Także dzisiaj Beskid Wyspowy i wchodzimy w Gorce, no bo Lubań to Gorce. No i w godzinkę dotarliśmy na Modyń. Tu jest taka wielka, potężna wieża widokowa. I tutaj należy zwrócić uwagę na jeden z małych minusów Beskidu Wyspowego, to znaczy widoki są tylko z podejść i z zejść. Szczyty są raczej zalesione, więc dlatego są tutaj wieże. I dobrze, że ktoś o tym pomyślał. Wchodzimy na górę. Taki widok z wieży na Modyni. Przed nami widok na Beskid Makowski, Beskid Żywiecki, Gorce, Tatry. No nie widać. Może jeszcze na szlaku zobaczymy Tatry. Dzisiaj ich nie widać. W tą stronę Tatry. Tutaj powinien być widok na Tatry. A może następnym razem. Tak, oprowadzę was jeszcze tutaj. Gorce, Pieniny, Beskid Sądecki. Tak, tutaj cały czas Beskid Sądecki, Beskid Niski, Pogórze Ciężkowickie. Tak, stamtąd wyszliśmy.
A zobacz, Limanową widać jak tam.
Różnowskie.
Widzisz ten krzyż?
Tak.
Z każdej strony góry, no niesamowicie tu jest ładnie. Tutaj co mamy? Pogórze Wiśnickie. Tutaj widać, że się wystrzelali z farby niebieskiej i zabrakło na inne części szlaku, bo tutaj aż tych znaków jest za dużo. A i tak się zgubiliśmy przy zejściu z Modyni, bo nie było oznaczone. A jeszcze tutaj znakarze muszą popracować trochę nad tym niebieskim. Jesteśmy w kamienicy. Taki okaz dębu posadzonego w 1910 roku z okazji jakiejś tam rocznicy wojny pod Grunwaldem. Urosło mu się trochę przez te 112 lat. Jemy coś i szykujemy się na kolejny etap. Dobra, z cyklu przekąska ketogenika na szlaku. Jak to wygląda? Jakiś serek na każdym postoju. Ze sklepu woda, soczek pomidorowy, czekolada gorzka, pętko kiełbasy wiejskiej, orzechy. Większość rzeczy z tamtego oto sklepu. A tutaj przed nami, po lewej stronie, gdzieś tam widać wieżę na Lubaniu, czyli najwyższym szczycie na całej trasie naszej wycieczki kilkudniowej. Lubań, czyli jesteśmy w Gorcach, postój w Ochotnicy i wchodzimy na Lubań. Cytując klasyka w kwestii Lubaniu, to jest takie przysłowie: Lubań, nie strasz, nie strasz, no. Idziemy po ciebie. Zaczęliśmy podejście na Lubań. Krok po kroku do samego szczytu, miejmy nadzieję. Kawałek po kawałku. Metr po metrze i dojdziemy na szczyt. Jeszcze zwierzę jakieś ujęcia zrobimy. Podejście na Lubań, a tutaj dusza grzybiarza się odezwała. Nie wiem, czy to prawdziwki, czy podgrzybki, chyba prawdziwki. Żona by wiedziała. Tutaj jeszcze jeden, drugi.
Coraz bliżej ta wieża. A półtorej godziny po wyjściu z Ochotnicy Dolnej. Chmurki takie te coraz ciemniejsze. Ale chyba spoko. Za chwilę tam będziemy, jeszcze parę minut, może paręnaście. My tutaj gadu gadu. Idziemy na Lubań, jesteśmy bardzo blisko, a jesteśmy teraz przez chwilę na głównym szlaku beskidzkim. Tutaj ktoś w niezłym stanie fizycznym i psychicznym robił tą tabliczkę, że za 3,2 km wieża, bo jest na pewno dużo bliżej. Ale te podejście po kamieniach tutaj końcowe to jest, powiem wam, srogie. Pamiętam to z głównego szlaku beskidzkiego. Ale już bardzo blisko szczytu. Bardzo blisko. Parę minutek. No dobra, byłem na tej wieży już chyba dwa razy. Za każdym razem jak tu byłem na Lubaniu, a byłem tutaj kiedyś z kolegami z grupy BC. Oni wiedzą, o co chodzi. Serdecznie pozdrawiam ekipę. I przechodziłem tędy też, idąc główny szlak beskidzki. Wtedy też byłem na wieży, chociaż pogoda była paskudna. Nic nie było widać. Dzisiaj też wieje, ale jakieś tam widoki są, więc wchodzę dosłownie na chwilę. Zobaczymy przy okazji, ile czasu zajmuje wejście na tą wieżę. Od dołu do góry. Idę szybko, bo wieje tutaj zimno. A jeszcze nie chciałem kurtki zakładać. Dobra, a więc wejście na wieżę trwa minutę 25 sekund. Dobra. Dunajec, Beskid Wyspowy, Beskid Żywiecki, Tatry. O, widać Tatry pięknie stąd. Chyba. No ładnie. Lubań zdobyty. Byłem na wieży widokowej po raz trzeci. Jak dotąd, ale widoki fajne. No niestety, musicie mi wybaczyć, nie będzie dobrze widać Tatr w tej kamerze, bo nie mam możliwości zrobienia jakiegoś tam zooma. Idziemy do bazy namiotowej, tutaj jest po pieczątkę i ruszamy dalej na szlak.
No i to jest naprawdę chyba jeden z ładniejszych elementów szlaków, na których byłem. Widok na Tatry naprzeciwko, Tatry Zachodnie, skaliste. Po lewej stronie widać Pieniny. Nie wiem, czy to są trzy korony, aż tak bardzo nie jestem znawcą.
Ale sprawdzimy zaraz.
Będziemy tam na pewno w okolicach. A Lubań zostawiliśmy już za sobą. Twardy zawodnik, dzielnie się bronił, ale szans nie miał. Idziemy w stronę Tatr. Dzień dobry, dzień szósty, nasz dzisiejszy pokój w Czorsztynie. Widać Tatry przez okno. W ogóle luksus, egzotyczne rośliny prosto z Ameryki Południowej. Ruszamy na trasę. Dzisiaj cały dzień w Pienińskim Parku Narodowym, ale to szczegóły po drodze. A więc wchodzimy do Pienińskiego Parku Narodowego, w którym spędzimy dzisiaj caluteńki dzień. Po drodze Trzy Korony, Sokolica, przeprawa przez Dunajec z Tratwą, schronisko Orlica, czyli dużo atrakcji, 22 km przed nami, sporo przewyższeń, 1400 w górę. Śpimy pod Turbaszką w schronisku. Pogoda sprzyja, jest tak na razie z 15-17 stopni, spore zachmurzenie, więc idealnie do wędrówki. Zapowiada się, że po południu może popadać, ale już powinniśmy być w schronisku. Co szlak da, to weźmiemy, jak zwykle. Do szczytu Trzech Koron zostało nam bardzo niedaleko, parę metrów, ale jest kolejka, czeka się 10 minut, a ja w kolejkach na górę stać nie lubię. Więc nie zdobyte Trzy Korony, przynajmniej nie tym razem, nie sam szczyt. A i to, że trzeba tu wpłacić za ósemkę za normalny bilet, to też jest dosyć dziwne.
No zabrakło ci 5 metrów.
Schodzimy z Trzech Koron w stronę zamku tutaj, a potem będziemy wchodzić na Sokolicę. Trochę mnie zaskoczył ten tłum na Trzech Koronach. Nie byłem przygotowany na to, że trzeba będzie stać w kolejce na górę. Trochę nie jestem do tego przyzwyczajony. Myślałem czwartek i że jakoś to będzie lepiej wyglądało, będzie jednak mniej ludzi. A pani powiedziała, że za Godzinę, dwie w ogóle tam będzie się stało, godzinę, półtorej w tej kolejce, w ogóle jakiś absurd. Idziemy dalej. Jesteśmy przy ruinach zamku z XIII wieku, przy górze zamkowej. Zamek został ufundowany prawdopodobnie przez księżną Kunegundę, świętą Kingę, żonę księcia Bolesława Wstydliwego. Taka tutaj lokalna atrakcja, ciekawostka. Pienińska. No bardzo ładne te szlaki i takie skarpy strome. Bardzo ładne szlaki w Pieninach. Widać, że ten las jest nosi znamiona lasu pierwotnego, tyle że te padnięte drzewa, upadłe drzewa są zostawiane, jedynie są robione miejsca na szlaku, przecinki, żeby można było spokojnie przejść. No i piękne te Pieniny, trochę nie dziwota, że jest tu tyle ludzi, co można by było uznać największym minusem. Dobra, takie kamyczki tutaj czekają na mnie. Tutaj na tą sokolicę z tej strony z niebieskim szlakiem. Naprawdę trzeba skupić się na 100%. Kijki raczej pomocne nie są, bardziej przeszkadzają. Takie pienińskie szlaki. Sokolica zdobyta. Sprawdzone, czy sosenka na szczycie rośnie, rośnie. Po tych wypadkach z zeszłych lat. Na dole Dunajec. Tratwy sobie spływają, zaczął deszcz padać, więc trzeba z tych kamieni jak najszybciej uciekać. O tak, zaczęło padać. 13. No, musiało to przyjść, oby przelotnie. Na lunchik kwaśniczka z żeberkiem.
Jadziu, zabrakło mi w twoim smartfonie tego miejsca, pojemności, bo.
Miejsca. O, to.
Jesteśmy w schronisku, zjedliśmy małą zupkę, napiliśmy się, zrobiliśmy zapasy wody. Jak przyszliśmy tutaj na dworzu, był tłum, wszystkie stoliki zajęte, ale tam parę razy zagrzmiało gdzieś głośniej. Wszyscy się schowali. Idzie burza zgodnie z planem. Grzmi w oddali. Zmoczy nas dzisiaj solidnie, coś czuję. Ale cóż, widocznie szlak tak chce. Kolejne nagranie z podejścia, żeby sobie to po niektórzy nie myśleli, że chodzenie po górach to są tylko widoki, schroniska, kwaśnica z żeberkiem i tak dalej. Są też podejścia. I to takie solidne podejścia w momentach, w którym już by się człowiek wychillował, bo zjadł zupkę, napił się czegoś, a tu trzeba podnieść tyłek i ruszyć na szlak.
Uff. A co tam kolega koleżance próbuje zrobić? A to. Byczek, oj byczku. O, tutaj. O kurde. Dotarliśmy do naszego noclegu. Schroniska pod Durbaszką w Pieninach. Dzisiaj trochę krótsza trasa, 20 parę kilometrów, dlatego jesteśmy dosyć wcześnie, czyli po 17. Ale trochę na spokojnie jeszcze podchillować, a nie tylko dojść, zjeść i paść. Dobra, nasz pokoik w schronisku pod Durbaszką. Pokoik w schronisku jak pokoik w schronisku. Widok z oka za to fantastyczny. Trochę żeśmy jedną rzecz słabo ogarnęli. Tutaj tylko płatność gotówką. <laughs> Wygląda na to, że mamy na styk praktycznie starczy nam na butelkę wody. A z jedzeniem to już będzie trzeba coś tam kombinować, ale damy radę. Kto jak nie my. Dzień dobry. Siódmego ostatniego dnia naszej wędrówki. Tym razem nie widok na moją twarz, tylko na to, co widać tutaj z okolic schroniska pod Durbaszką. Aj, tak to wygląda. Cytując klasyka, jak tu nie chodzić po górach? Jak tu nie kochać gór? Zwijamy się na Wielki Rogacz, potem do Piwnicznej Zdrój i wracamy do domu. Przed nami 23 km jeszcze dzisiaj, także sporo trasy. Weszliśmy przy okazji na Wysoką, która nie jest na szlaku, ale Łuki potrzebował do Korony Gór Polski, a ja do towarzystwa przyszedłem. I nie żałuję, bo spektakularny widok na Tatry mamy. Jesteśmy tu sami. W końcu w Pieninach jesteśmy sami, jest zupełnie inaczej. Tam morze chmur, a przed nami centralnie Tatry. Zachodnie chyba. Ta sama końcóweczka.
Już się miejsce skończyło prawie, że.
Nasze pieczątki z wyprawy. Pokaż jeszcze drugą stronę. Tyle uzbieraliśmy. Okej, moi drodzy, więc czas na pierwsze krótkie podsumowanie szlaku. Nie będę tutaj przedłużał tematu. Dużo było powiedziane i pokazane po drodze. Zasadniczo trafiliśmy wspaniałą pogodę, cudowną, chyba ciężej o lepszą pogodę w sierpniu w polskich górach. Wczoraj trochę pokropiło, ale dosłownie postraszyły jakieś tam grzmoty, przeszły bokiem, więc w ogóle bez bólu. Sam szlak jest dla koneserów wyjątkowo specyficzny, ponieważ myślę, że dobra połowa to jest asfalt. Reszta to już są takie górskie ścieżki, jakieś tam polanki i tego typu rzeczy, ale jest bardzo dużo asfaltu. Mi jakoś tam specjalnie ten asfalt nie przeszkadza, dopóki nie idzie się jakąś taką ruchliwą drogą bez pobocza, bez chodnika, gdzie jest po prostu mniej bezpiecznie, więc to jest minus na pewno. Jeżeli chodzi o oznaczenie szlaku, to są miejsca jak Pieniny, gdzie jest super oznaczenie, a są miejsca jak te odcinki wcześniejsze, gdzie to oznaczenie jest po prostu bardzo słabe, trzeba się wracać, gubić, szukać, patrzeć na mapę turystyczną, więc na przykład w Ulewie to może być po prostu jakieś tam utrudnienie. Bardzo ciekawych dużo miejsc na szlaku było. Szczególnie ten ostatni odcinek, czyli Pieniny, to jest niesamowity po prostu niebieski szlak przez Pieniny. Od wczoraj gdzieś szliśmy. Piękne widoki, fajne podejścia ostre, coś dla nas, myślę, dla mnie na pewno. Więc nie dziwię się, że to jest tak bardzo popularne góry i nie dziwię się, że jest aż tak wiele. Pika moje śniadanie i chyba nie przestanie pikać, więc muszę się już streszczać. Resztę to powiem po drodze. Czyżby to był już Wielki Rogacz? Na to wygląda. Teraz trzeba poszukać kropki niebieskiej kończącej szlak. Jest kropka. Siedzi. Jest kropeczka. No i dobra, wygląda na to, że osiągnęliśmy swój cel. Koniec szlaku, Wielki Rogacz. Za mną piękna, cudowna niebieska kropeczka. Znowu jesteśmy w ogóle na szlaku beskidzkim, dosłownie na chwilę. Bo tutaj akurat się łączy w tym miejscu.
Kończymy tą przygodę. Trochę znowu smuteczek, ale to tak zawsze na końcu jest. Schodzimy do Piwnicznej Zdrój, stamtąd mamy pociąg, potem drugi pociąg. Zabawa w PKP. Za 7 godzin od momentu pierwszego pociągu będziemy w Warszawie i będziemy kombinować, jak się wybrać znowu na szlak. Do zobaczenia. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam serdecznie. Dobra, dobra. Szlak zrobiony, a tam żadnych medali. Wstąg do przycięcia. Dzieci z kwiatami i tak dalej. A tu trzeba jeszcze z dyszkę przejść cały czas w dół. A może jeszcze jakieś podejścia będą mniejsze. Więc jeszcze ze 2 godzinki przed nami. Będziemy pewnie koło 14. O 15 pociąg, więc jeszcze jakieś zakupy do pociągu. Przygoda trwa, już takie poczucie zwycięstwa, jak to po zakończeniu szlaku. A tutaj w sumie taki jeszcze miły dodatek w postaci tych kilometrów. Teraz już przez kawałek, jakieś 2 kilometry, idziemy głównym szlakiem beskidzkim, co ma też swój urok i gdzieś tam wartość sentymentalną. To miejsce. I <laughs> idziemy 2 kilometry, spotkaliśmy gościa jednego, który szedł GSB. Od razu wyglądał, jakby szedł GSB. Miał dużo szpeju na sobie. Ewidentnie był bardzo zmęczony, tak bardzo, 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 bardzo. Życzę mu, żeby doszedł do końca.